Cześć, siemano moi mili u PatAndSona, żeście zagościli. Właśnie zaczynamy w Scrap Mechanic, dziś pogramy. Lecimy tutaj po całości, to dla wszystkich naszych gości. Nie, rurek zrobić nie mogę, skrzynię zrobić chciałem, więc skrzynię robimy, bo niestety tak się stało, że w skrzyni miejsca mi brakowało. Dobra, możemy porobić też trochę kleje. Zrobimy sobie na razie dwa. Skrzynie chcę, no bo mówię, chcę jedną na drugą tu nałożyć. Można je w ten sposób tu połączyć. Można też którąś z maszyn w sumie nawet odsunąć. Aha, element jest zajęty. Dobra, jeżeli ten skończy, to go odsuniemy i drugą skrzynię tu postawimy. Potem jeszcze na górę możemy jedną postawić. Także tutaj na pewno będziemy się bawić. Dobra, to mamy, to mamy. Pojazd troszkę przebudowałem. A co dzisiaj? Dzisiaj chciałbym zająć się budową Kukbota. Budowa Kukbota. Kukbot potrzebujemy 50 bloków metalowych i ja je gdzieś tutaj miałem, gdzieś je tutaj schowałem. Czy nie tu przypadkiem? Nie, a może w którejś skrzyni? Tak, w którejś skrzyni pod pojazdem. Tu są puste. Tu mamy podstawowe jedzenie i ewentualne paliwko. Tu mamy maszyny do wydobycia i tu też maszyna do wydobycia to będzie. O, tu mam. Tutaj mamy chemii, tak jak wspomniałem, dwie skrzynki, z czego te, jakby to powiedzieć, 100 zbiorników już do tej dużej skrzyni przerzuciłem, no bo pod budowę betonu, pod budowę betonu. Dobra, on tu musi skończyć. Ok, i teraz go zabieramy. Jak widać, mówię, teraz auto w ogóle się nie wywraca, już testowane na pełnych prędkościach, jedynie co to przód mu podnosi, no ale to jeszcze ogarniemy ten temacik, obciążymy ten przód, no a przyczepka powstanęła na małych kółkach, także tak to wygląda. Troszeczkę chwilę się tu właśnie pobawiłem. I teraz tak, tą tutaj i teraz tego robocika bodajże tutaj. Czy to już mamy? Czy to już działa? Tak działa, widzi, więc takie dwie skrzynie, mówię, tu na górę można jeszcze jedną połączyć, odpowiednio je wszystkie ustawiając. Dobra, to na pewno tu, to na pewno tu, ropa, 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 bo w nocy trochę popływałem, ropki trochę pozbierałem. Dobra, tego chciałem zupgrade'ować o kolejne 5, tylko Tak, mam jeszcze jednego brakującego. O kolejne 5 upgrade'imy. Już mamy kolejne dwie do składania. Do tego chciałbym włączyć, bo w poprzednim odcineczku po chemikalia pojechaliśmy i bekona nie zabraliśmy, a na bekon rzeczy przygotowane miałem, także bekona sobie tworzymy, a w tym czasie po Kukbota polecimy. Kukbot oczywiście wytwarzamy 10 komponentów, 10 płyt drukowanych i 50 bloków. Wyrabiamy Kukbota i z Kukbotem polecimy, jakieś jedzenie może stworzymy. No a chemia potrzebna mi jest. Bardzo malutki robocik. Za chwilę go weźmiemy. Tylko jeszcze jedną rzecz zrobimy, a mianowicie beton sobie stworzymy. Aha, nie za dużo wody mamy. Wody już gdzieś pozyskamy. Okej, wodę mamy, bo jak mówiłem, zbiornik do wody również mam. I w sumie mogę go rozłożyć i już sobie coś tu pozyskać. Moment, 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 moment. Teraz tak, muszelki do odłożenia, woda do odłożenia. Dobra, te na razie zostawiamy. Te tutaj potrzebuję, bo z tych tutaj coś zbuduję. Oczywiście gdybym rury miał, a gdybym dość sporo szkła miał, no to nie byłoby najmniejszego problemu, żeby sobie na przykład pociągnąć to bezpośrednio. Ojej, teraz to żem postawił. Bezpośrednio do skrzyni go pociągnąć. Tak, użyjemy, czyli obrócimy. Do tego przycisk tutaj damy i go ładnie połączymy. Dobra, ciągnij wodę, tak jest. Ciągnij nam wodę. Gdybyśmy skrzynię dużą mieli, no to byśmy tam postawili i nie byłoby najmniejszego problemu, ale póki co jest spoko. Biekona mamy. Co my jeszcze postwarzamy? Aha, wody nie miałem, także beton, twardość na 5, wytwarzamy jego dość sporo. Póki co niestety muszę odblokować kolejne poziomy, ale już mi się te komponenty skończyły. Bekona sobie gdzieś tutaj schowamy, bo go na razie nie używamy. No i dalej polecimy. Betonu troszkę stworzyć chciałem, ale lecim z Kukbotem. Dobra, lecimy z Kukbotem. Z Kukbotem polecimy sobie do domeczku. Mój ty mały kochanieczku. Jak widać, zasuwamy. Nie chcę stawiać. Lecimy sobie do naszej hacjendy. Tam sobie Kukbota Postawimy gdzieś tutaj właśnie w kuchni i niech on nam tutaj pogotuje. Może... Oj, coś chyba nie tak poszło. O. No i super. Mamy cookbota, możemy użyć. Pizzo burger. Pizzo burger potrzebuje mleka, kartofli, pomidory i mięso. A wege burger potrzebuje marchew, buraki, kartofle i pomidor. No, super, super. Co ty robisz? Czyli po kartofle udać się musimy. No i mleko by się przydało zdobyć. A ponieważ mamy bardzo dużo kukurydzy, ja się do tego już przygotowywałem, bo tą kukurydzę zdobyć bardzo chciałem. Dobra, tu włączymy. I po co ja przyleciałem? Po kartofle. Po kartofle. Kartofle póki co zbierane ze skrzynek gdzieś tam znajdowane, gdzieś tam zbierane, także tutaj temat zamykamy. I może krowy pościągamy. Tu, właśnie tutaj chciałem stworzyć pewną farmę krów. No i teraz pytanie, czy mi się to uda. Jeżeli nie uda mi się na tym odcineczku, no to mój ty mały kochanieczku, polecimy. Tu sobie przy okazji kwiatki zbieram, bo zauważyłem, że zaczynają być one już potrzebne. Krów na pewno bardzo dużo tu gdzieś miałem. O, są. Nawet sztuk 3. Także moje małe, kochaniutkie. A ty co? No chodź tu. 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 Mamy dość sporo tej kukurydzy na szczęście. Więc tą kukurydzę sobie zabiorę i ja ją tutaj będę ustawiał. No chodź tu. A wy tam. Przy okazji mi mleczka tu potworzycie, pewnie, czemu nie. Mleczko mi się przyda, więc ja zabieram się za krów transportowanie. O, pięknie, pięknie. Chodźcie, chodźcie, moje kochaniutkie, chodźcie tu.
Chodźcie tu do mnie. Zabieram się za krów transportowanie i za chwilę wracamy na to nagranie. No to wracamy do nagrywania. Niestety krowy nie chcą iść. Męczę się z nimi już jakiś czas i nie wiem, dlaczego nie chcą tutaj w tym kierunku zmierzyć. Ale już chyba się domyśliłem. Tutaj, jak widzicie, ścieżkę ułożyłem, ale krowa ni diabła nie chce się zbliżyć tutaj, bo tutaj u góry robota mamy, więc go za chwilę eksmitujemy stąd. Eksmitujemy stąd tego robocika. Ok. No i krowy już powinny chcieć się zbliżyć. Także dobra, to zbieramy. No i krówki. Krówki mamy, bo jeżeli krów nie mamy... Nie, ty, no ona kiwa, że nie. Jej coś definitywnie przeszkadza, ją coś definitywnie boli. Te w sumie chyba też nie. Też kukurydzy głową kiwają, że kukurydzy jeść nie chcą. Trudno z wami. Czy ja tutaj jeszcze czegoś nie słyszałem? No nie. Trudno z wami, dziadami, dogadać się nie mogę. A ty? Ona mi tu trochę mleka da. Ale zobaczymy na ile. Na ile ona tutaj dotrze. No, już omija. Już omija kukurydzę. Dobra, kukurydzę zostawiamy. Co nam mleka dadzą, to nam dadzą. Tutaj nasze stworki, potworki, ja je muszę do wody wynieść, bo niestety kartony im wrzuciłem i tak nie za bardzo zadziałały. Chyba że te krowy tu nie chcą dojść, bo tu jest punkt jakiegoś respawnu tych właśnie stworów, potworów. No ale nic. Do cookbota zasuwamy i za gotowanie się zabieramy. Duża bagietka. Nakarm pokonanych znajomych, by postawić ich na nogi i przywrócić do gry. Niestety nie gram tu z znajomymi, więc tego typu bagietka mi się nie przyda, a widziałem na multi, jak chłopaki grali i takie bagietki faktycznie ich ożywiały. Ulubione jedzenie mechaników maksymalnie podnosi wszystkie twoje wskaźniki. Wegetariańska alternatywa maksymalnie podnosi wszystkie twoje wskaźniki. Także możemy sobie zrobić i jednego, i drugiego burgerika. Oczywiście mięsa troszkę mamy, a jak mięso pozyskamy, O, za chwilę ci opowiem. U. No i mamy nasz pierwszy bunker. Bunker wegetariański też zrobimy. Tylko tą kukurydzę odłożymy, żeby fajnie tutaj działało, no i fajnie wyglądało. I mamy kolejnego. Niestety możemy tylko po jednym robić, także pizza burger jak najbardziej. Mięso, myślę, że będę sobie robił te wegetariańskie, z tej racji, że i tu, i tu są, aha, tu są nawet dwa kartofle, więc wegetariański jak najbardziej będzie moim burgerem. Nie będę tutaj, niestety tylko pojedynczo można tworzyć, nie będę tutaj za dużo wymyślał, no ale dobra, mamy, zjemy. I tak jak powiedziało, maksymalnie wszystkie składniki nam podniosło. Nasze krowy jeść nie chciały. No niestety, niestety, skoro nie, to nie. W to mi gra, dla mnie to jest dobra. Dobrze jest. Wegetariańskie, dobra. Pomidory, marchewki, jagody mogę odłożyć. Mięso tak naprawdę mogę odłożyć, bo będziemy wegetariańskie robić. Te tutaj można przyczepić, aczkolwiek nie wiem, co ja mam z nimi robić. Póki co. Jest ich już coraz więcej. Co my tu jeszcze mamy? No i właśnie ten beton. Ten beton chciałem stworzyć, żeby tam z tematami działali. Czy do Cookbota możemy? Nie widzę tutaj teraz. Czy możemy skrzynię podłączyć tam z tyłu? Chyba nie bardzo. Chyba jednak musimy mieć to u siebie. No ale dobra, skoro tak, no to niech i tak. Trzeba będzie zacząć ziemniaczki produkować. O, tu jeszcze kukurydzę mamy, więc ją... Aha, kurde, tu już pełno. Dobra, skrzynia, dosłownie skrzynia kukurydzy. I tu jeszcze jakieś miody. Miód to do kół, to sobie zabierzemy. No i okej. Marchewki, pomidory już możemy odłożyć, buraki już możemy odłożyć, bo to już nam potrzebne nie jest. Do zwykłego burgera mleko, do wegetariańskiego mleka nie potrzebujemy, także tak naprawdę tych krów też nie potrzebuję. Mleka tutaj troszkę też mamy, troszkę żeśmy pozyskali, więc jest ok. Aha, mamy tutaj pizza burger i vegetarian burger. Vegetarian burger sobie zostawię. Tutaj jak mi Kukurydzę pozżerają, no to fajnie, mleczka dadzą i będzie to sobie po prostu stało. Beton zbieramy, beton kolejny wytwarzamy. No i co? I ten odcinek zakończamy w takim momencie. Myślę, że jeszcze tylko tę chemię sobie poprzekładam. Te muszelki też. Tu może jakieś, o, zostawimy tutaj plastry miodu. Jakieś tam bloki zostawimy. Tu jakieś bateryjki, tutaj kubki, do tego chipsety. No i no niestety trzeba to teraz dobrze poukładać, trzeba to pokraftować, żeby tutaj później nie żałować. Dobra, to mamy, to mamy, to mamy. Oczywiście wodę też sobie uzupełniamy. Do tego scrap bloki tutaj już się też zapełnia. Co my tu jeszcze? Tu mamy jeszcze jakieś paliwo, tu mamy jeszcze jakąś chemię, tu mamy barwniki. Oj, nie w tą stronę miało iść. Dobra, kwiaty przerabiamy na barwniki. Dobra, kartofle do gotowania, kleje możemy zostawić i tak będzie to działało. Chipsety, ok, chipsety, chipsety, tu jedzenie, no niestety, tutaj nie, stąd jedzenie, tu burgery wrzucimy, tu jedzenie jakieś zostawimy, coś żebyśmy tutaj mieli. No jak mówię, te betonowe bloki będę zbierał, będę musiał ich trochę poprzetwarzać, bo będą mi one potrzebne do dalszego budowania. Także dziękuję za oglądanie, zapraszam na kolejne spotkanie, gdzie będziemy dalej działać z tematami. I co? Do następnego, do usłyszenia, trzymaj się, cześć!